Witam kolejnego dnia. Ja zawsze taka zaspana. Boże, jak ja się starzeję. Yy, dzisiaj pierniki będę robić. Wszelkiej maści pierniki. Uff. Może zrobię makówki albo jutro. Nie no, dzisiaj trzeba zrobić. Yy, widziałam, jak pan babcia robił yy, makówki i co? Robił zupełnie inaczej niż moja mama. No, ale zobaczymy. Śniadanie owsianeczka z malinami i borówkami. Wygląda jak gówno, a smakuje jeszcze lepiej. Robimy te pierniki. Yy, tu będzie piernik. Taki... No taki... Nie pierniczki, tylko piernik. No. Nożyczki jakieś. Może bym sobie piekarnik nastawiła. Tylko muszę przeczytać na ile. Yy, co? Bierzemy ten piernik mój. O, tak się prezentuje. O kurde, to jest takie twarde. Ja pierwszy raz robię piernik. O kurde. Mam jakiś nóż? Dobra, ten. Na trzy części muszę podzielić. Plastelina. Dobra, robimy dalej te pierniki. Znaczy ja sama robię, nie? Zrobiłam te blaty i... Pokażę ci. Kuźwa, jakiś taki blady ten blat. No ale chyba ciulaty przyprawy kupiłam. Piernikowe. Tu już dołożyłam innej przyprawy. I mam nadzieję, że będzie to lepsze. Muszę wyciągnąć pierniczki. Yy, no jestem klepidupą, no. Trzeba było wszystkim obrobić tyłki. Nie wiem, czy grubość dobra będzie.
Pyk. Zająca. Święta bez zająca to nie święta. Obojętne czy to walentynki, Wszystkich Świętych, yy, Boże Narodzenie, królik musi być, nie? <laughs> O Boże. No, ale fajnie się robiło, jak ta koleżanka zadzwoniła i żeśmy się śmiały. Kuźwa, jak żeśmy się śmiały. Ona chrumka jak świnia, ja jak świnka morska. I po prostu zatrzymać tą karuzelę śmiechu. Widzicie, jakie to są z Sheina foremki. I to są takie... O. To jest do bento boxów. Że tak kanapeczki bąbelkowi robisz, nie? No, ale ja używam tego do pierniczków, bo tutaj nie chcę za bardzo metalowych używać. No to metalową mam, ale delikatnie ją używam. No i w metalowych jest to, że jak dobrze nie wyschną, rdzewieją. Tu mam fionę z takiej paczki z doktora Oetkera. Chciałam jeszcze kupić jedno, bo tam jedna foremka jest w opakowaniu tych pierniczków. Ale w Auchan były pootwierane te opakowania i ludzie powyciągali sobie foremki. No to jest wyższy level bycia, bycia poebem. No ja nie wyobrażam sobie czegoś takiego robić w sklepie. No ale co? Ludzie nawet gówno spod dupy ci ukradną, taka prawda. Robimy te pierniki. Fajna ta fiona, bo robiłam już pierniczki z tego przepi- z tego, z tej mieszanki piernikowej. Co było do foremki. To były takie pierniki próbne. Tu jeszcze coś. Kwiatek. Co? Zajca. Nie, misiu tu wejdzie. A tak go zrobię. Dobra. No i piernik.
Dzisiejszy obiad. Znaczy ja tego jeść nie będę. Aparat nie chciał ostrości złapać. Yy, co? Byłam na zakupach i padam po prostu. W galerii. Ludzi w ciul. No, także czytam książkę i w kimono jak zwykle, nie?